We love to make games where you can explore these worlds we've done, like with the Elder Scrolls. It's a game we've always wanted to play that we think a lot of people wanted to play as well. It's kind of that dream game. Our games are about creating and being whoever you want, and then you're off on adventure.
Starfield, najnowsza gra RPG Bethesdy. Dla mnie jest to osobiście po prostu Fallout, w którym wszystko się udało. Turbo drogi Fallout, czy też Skyrim w kosmosie na silniku tym samym, czyli Creation Engine, tylko jest to nowa iteracja, bo jest to Creation Engine 2. W Starfieldzie, tak jak i w poprzednich grach Bethesdy, mamy również tekstury na nifach, również używa gra samych paczek BSA i ludzie już portują dosłownie wszystkie mody, które się da ze Skyrima, czy też z Fallouta. Już mamy script extendera, mamy również Sky UI, najlepsze UI do samego Skyrima. Kupiłem sobie tą ulepszoną wersję Starfielda, żeby pograć właśnie na streamkach 5 dni wcześniej. Ale po skończeniu intra po prostu zwróciłem tą grę na Steamie, bo była ona kompletnie niegrywalna. Do samej optymalizacji przejdziemy później, ale jeśli chodzi o Bubbview, to przeszedłem grę na Game Passie. W Starfieldzie mamy naprawdę sporą ilość niezłych questów pobocznych. Średnio co drugi, co trzeci quest jest naprawdę wciągający, jest dosyć długi, bo jest to chain quest i polega na czymś więcej, a nie tylko na bieganiu, podnoszeniu paczki i oddawaniu jej właśnie dla zleceniodawcy. Czasami trzeba troszeczkę pomyśleć, czasami warto właśnie również zrobić jakieś poboczne wątki w danym questie, żeby móc zrobić danego questa w taki pozytywny sposób. Nie musimy za każdym razem walczyć, możemy również kogoś przegadać albo po prostu przekupić. Jest naprawdę sporo ciekawych momentów, jest naprawdę sporo ciekawych questów. Nie zrobiłem wszystkich, bo większość z nich jeszcze jest poukrywana i trzeba faktycznie się troszeczkę wysilić i pozwiedzać niektóre większe lokacje, czyli miasta. No bo oczywiście samych questów pobocznych poza większymi miastami, gdzieś tam w kosmosie, czy gdzieś tam na mniejszych planetach, przy jakichś placówkach jest kilka, ale to są bardziej właśnie questy na zasadzie przynieś, podaj, pozamiataj, nie mamy jakiejś sensownej fabuły. Kolejnym bardzo dobrym elementem jest zdecydowanie system walki, strzelania. Jak ktoś grał w Fallouty, to mniej więcej wie, że jeszcze w New Vegas czy w Trójce mieliśmy strasznie archaiczny system strzelania. W Falloutie 4 było troszeczkę lepiej, ale gra była bardziej nastawiona właśnie na używanie VATSa, niżeli samego takiego klasycznego strzelania. Tutaj jest naprawdę znacznie lepiej. Te hitboxy są naprawdę w porządku, miejscami tam czuć jeszcze taki, wiecie, odstrzał lekki, gdzie pocisk przelatuje obok przeciwnika, czy też przez niego i nie otrzymuje żadnych obrażeń, ale overall jest naprawdę świetnie. Bronie są satysfakcjonujące, jak na grę Bethesdy typu właśnie Skyrim czy też Fallout jest znacznie lepiej. Kolejnym takim plusem moim zdaniem jest zdecydowanie szybka podróż po odkryciu danej lokacji. To działa tak samo jak właśnie w Skyrimie czy też Falloutie. Tylko wiecie, w Starfieldzie mamy troszeczkę inny system, bo jednak mamy statek i musimy tym statkiem gdzieś tam lecieć. I każde latanie tym statkiem polega na tym, że musimy się wzbić w kosmos, potem polecieć do innego jakiegoś układu, wylądować na innej planecie, wyjść ze statku i to cały czas mamy te loading screeny. Dlatego dodałem to jako plus, no bo jeśli odkryjemy już jakąś lokację, to nie musimy tego robić. Wystarczy, że z jednej planety na drugą wybierzemy sobie miejsce, w którym chcemy wylądować i automatycznie wylądujemy statkiem bezpośrednio w tym miejscu, w którym chcemy wylądować, bez żadnego wzbijania się w powietrze, bez latania między układami. W Starfieldzie również mamy bardzo fajny element przejścia w nową grę plus. To nie jest taki element, w którym Naciskamy jakiś klawisz, otrzymujemy powiadomienie, czy chcesz przejść do nowej gry plus, naciskamy tak, pyk, mamy nową grę plus. Powiem wam tylko pokrótce, co tu się dzieje, bo nie chciałbym wam zaspoilerować fabuły, jeśli jeszcze nie przejdziecie gry, a będziecie chcieli zagrać, czy będziecie mieli okazję. Po prostu gdy kończymy grę, stajemy się kimś więcej i możemy zacząć grać w grę raz jeszcze. Jeśli dojdziemy do tego właśnie main hubu, do loży, to mamy opcję, czy chcemy pominąć fabułę, czy chcemy od nowa ją rozegrać. To jest właśnie fajny element, bo nie czujemy, że jesteśmy w nowej grze plus, tylko mamy wrażenie, że cały, cały czas jesteśmy w tej samej grze. I ostatnim takim elementem pozytywnym są niektóre questy fabularne. Mówię kilka, bo o tym sobie pogadamy za chwilę, dlaczego uważam, że tylko kilka jest dobrych questów. Jak to na przykład właśnie w Falloutie czy też w Skyrimie te questy główne raczej były tylko i wyłącznie dopełnieniem samej historii. No i ktoś może zaraz się znaleźć i powiedzieć, że ale przecież w Skyrimie czy też w Falloutie też fabuła główna była średnia i to chodziło głównie o robienie questów pobocznych. Może tak, ale dla mnie osobiście główny wątek fabularny w grze powinien być najważniejszą rzeczą, bo to on wpływa na nasze postrzeganie tego całego świata i samej gry. A questy poboczne powinny po prostu dopełniać tą główną fabułę. I pamiętajcie, że mamy 2023 rok i tutaj od gier powinniśmy wymagać troszeczkę więcej. Kilka dobrych questów fabularnych, w których mamy sporo fabułę, są one całkiem długie, wyruszamy do całkiem innych układów, wchodzimy do jakichś większych miast, czy też większych placówek. W jednym z questów musimy na przykład się z kimś dogadać, zapłacić mu pieniądze, dopiero wtedy możemy uzyskać dostęp do poszczególnego artefaktu, albo w drugim musimy dolecieć do jakiejś placówki i musimy przechodzić pomiędzy wymiarami, aby zdobyć dany artefakt. No i teraz, moi drodzy, przejdziemy sobie do mniej pozytywnych elementów samego Starfielda. Stworzyłem właśnie taką grafikę na szybko, żeby zaprezentować wam, zilustrować, jak mniej więcej wygląda fabuła, jak jest skonstruowana i ile czasu mniej więcej trwa, aby ją jakoś sensownie przejść. Głównym celem naszego bohatera jest zebranie wszystkich 13 artefaktów, aby ukończyć grę. 7 artefaktów zdobywamy poprzez questy fabularne, poprzez questy główne i jest to właśnie zaprezentowane na tym środkowym prostokącie. Początkowo zaczynamy od samego intra, tam przechodzimy przez kopalnię, to już pewnie każdy z was widział, i zdobywamy pierwszy artefakt i to rozpoczyna naszą grę. Potem otrzymujemy kolejny poprzez zrobienie w miarę krótkiego, niezbyt jakiegoś przyjemnego questa i to nam zajmuje mniej więcej 30-40 minut. Te czasy, które są na tych wszystkich artefaktach, obliczyłem w takim najgorszym przypadku, czyli mniej więcej tak jak tutaj mamy na przykład 40 minut grindu, to jest właśnie czas, który liczy się od momentu wylotu z Nowej Atlantydy, po wylądowaniu na planecie, po wejściu do jaskini, po ogarnięciu wszystkiego, po czytaniu notatek, po zbieraniu różnych również lotów i tak dalej. Żółte znaki zapytania oznaczają właśnie questy główne fabularne, które były bardzo ciekawe i one właśnie same w sobie potrafiły trwać od 40 mniej więcej do 60 minut. Ostatnie trzy artefakty to jest niestety rozczarowujący element. Mamy zdobyć trzy artefakty i możemy to zrobić praktycznie poprzez zwykłą gadkę, czyli mamy 120 mniej więcej minut dialogów. To się może troszeczkę różnić, jeśli wybierzemy inne zakończenie, ale z racji tego, iż Bethesda nie słynie ze zbytnio dobrych konstrukcji bossów, dlatego też raczej biorę pod uwagę same dialogi. No i jeśli chodzi o główny wątek fabularny, to trwa on mniej więcej 5 godzin i 20 minut. I to jest tylko i wyłącznie czas zliczony z tych głównych artefaktów, w których mieliśmy jakieś questy i które były ciekawe. Musimy zdobyć jeszcze 6 artefaktów. To są właśnie te artefakty. Czy to w tym miejscu, czy to w tym miejscu. Zdobycie każdego z tych artefaktów zajmuje mniej więcej 40 minut. Jeśli oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, liczymy odlot z planety, wylądowanie na planecie, znalezienie jaskini, czy tam innego miejsca, w którym zdobywam artefakt, w międzyczasie walczenie z falą różnych przeciwników. Robimy jeden artefakt z głównym questem, potem robimy 3 artefakty, które polegają tylko i wyłącznie na grindzie, na traceniu właściwie czasu samego gracza, bo nie ma tam nic ciekawego, nie ma żadnej tam ciekawej, sensownej fabuły, po prostu musimy lecieć i zdobyć artefakt. Potem znowu zdobywamy artefakt, który ma w sobie jakiś tam ładny, naprawdę świetny, przyjemny quest do zrobienia i znowu tracimy 120 minut, czyli 2 godziny naszego czasu, tylko po to, żeby zdobyć 3 zapchaj dziury i dopiero potem możemy zrobić kolejny artefakt z jakimś sensownym questem. Jeśli byśmy wyrzucili te dwa etapy w grze, czyli 4 godziny grindowania, nie robienia nic, nie posiadając jakiejś sensownej innej fabuły, no to zostaje nam właśnie 5 godzin gry. No i gra kosztuje oczywiście 330 zł. Kolejnym elementem, który doprowadzał mnie do szewskiej pasji, była optymalizacja. Zastanawiam się, o kto o zdrowych zmysłach jest w stanie dać tej grze ocenę wyższą niż 5 w momencie, gdy ta gra nie działa. Mam w komputerze 2080 RTX-a, kartę, która jest starsza o dwie generacje od najnowszej i na najniższych ustawieniach i rozdzielczości zmniejszonej do 50% na FSR-ze mam ledwo 55 klatek. Na najniższych ustawieniach. Zmniejszenie rozdzielczości do 50% ustawia grę na jakieś mniej więcej 1280 na 720 pikseli. Z takimi ustawieniami to ta gra powinna działać na 970 jeszcze. Uwielbiam ten moment, gdy czytam jakieś artykuły w internecie, gdzie ludzie używają 4090 i mówią, że gra działa im dobrze, mają 100 klatek średnio. 100 klatek na 4090? Steven z kanału Gamers Nexus zrobił właśnie benchmark na wielu, wielu różnych kartach, od Radeona po Nvidię na swoim kanale. I jeśli spojrzycie teraz na ten graf, są to ustawienia 1440 bez upscalingu, 4090. Najmocniejsza karta obecnie na rynku ma średnio 100 klatek. Jeśli ktoś nie rozumie, czym jest średnia, no to jeśli w mieście, przypuśćmy w jakimś mniej zaludnionym miejscu mamy klatek 120, a na przykład na jakiejś otwartej planecie będziemy mieli 60, no to z tego jest wyciągana średnia. 1440p, 100 klatek, ledwo. Sama 4070 ledwo ma 63 klatki średnio. I owszem, są jakieś mody, które dodają DLSS, ale ten DLSS raczej nie będzie jakoś zbytnio dobrze śmigał, jeśli nie macie karty serii 40. No bo tam mamy DLSS-a 3,5 i możemy używać generowania klatek. Jeśli tego nie macie, macie starsze karty, to ten mod może wam da jakieś 2-3 FPS-y. U mnie dawał około 5, ale teraz też już w tym momencie nie działa. Poza samą optymalizacją oczywiście mamy mnóstwo bugów, jak to w każdej grze właściwie praktycznie Bethesdy. Puszczam teraz kilka klipów, bo tych naprawdę bugów było mnóstwo. Przede wszystkim miałem sporo problemów z samymi znacznikami, które pokazywały, w którą stronę mam pójść, aby dojść do jakiegoś questa. Jakiś tam NPC zbugował się gdzieś na drzwiach, jakiś tam towarzysz wyrzucił innego NPC-ta questowego gdzieś w powietrzu i przeciął gdzieś obok.
Czy po pokonaniu przeciwnika, przeciwnik zaczął się w powietrzu kręcić, robił z siebie jakiegoś, nie wiem, jakiegoś fidget spinnera. No tych bugów było mnóstwo. Na szczęście żaden bug nie doprowadził do tego, żebym musiał powtarzać jakiegoś tam większego questa od samego początku. Starfield to jest też sam w sobie symulator loading screenów. Jeśli nie gracie na szybkim SSD, tylko macie jeszcze w ogóle dysk twardy w komputerze, no to grając w tą grę będziecie naprawdę się męczyć, denerwować i irytować. W tej grze jest sporo questów, które polegają na tym, żeby odlecieć z planety, na której się obecnie znajdujecie, polecieć gdzieś na jakąś orbitę innej planety, zadokować na jakiejś stacji, pogadać z jakimś chłopem, czy tam z jakimś innym NPC-tem, potem z powrotem wrócić na statek, oddokować się, wylądować z powrotem na planecie i dopiero wtedy możecie sprogresować do nowego questa. Każda zmiana lokacji, czy też do właśnie dokowania na stację, czy też lot gdzieś na inną orbitę jest loading screenem. Ja, mając naprawdę szybki dysk, bo mam dysk na NVMe, to jest jakieś 5 giga odczytu i zapisu, traciłem mniej więcej 4 do 5 minut przez jakąś godzinę, półtorej grania. Ludzie, którzy mają słabsze dyski SSD, czy też mają właśnie HDD tylko i wyłącznie w swoim kompie, będą się naprawdę <laughs> niecierpliwić. I wiecie, i jeśli macie jakiś dobry statek, szybki, to możecie sobie przejść przez kilka układów naraz i dolecieć do jakiegoś miejsca. Gorzej, gdy macie pierwszy statek. Ten pierwszy właśnie Frontier ma w sobie mało paliwa, ma krótki dystans, jeśli chodzi o silniki grawitonowe, więc jeśli musimy polecieć gdzieś do układu oddalonego o kilkaset, przypuśćmy, lat świetlnych, no to musimy sobie latać od układu do układu i za każdym razem przy każdym układzie musimy wejść w kolejnego loading screena, żeby polecieć gdzieś dalej. Ta gra to po prostu symulator loading screenów. To co, może teraz eksploracja? Eksploracja to też jest pojęcie względne w przypadku Starfielda. Owszem, możemy sobie chodzić po różnych światach, które są całkowicie puste, bo to wiadomo, to są planety. Czy to właśnie wyjdziemy sobie na jakąś lekko żółtawą, piaskową planetę i możemy sobie chodzić po pustej przestrzeni, czy to na przykład wyjdziemy sobie na jakąś inną, bardziej białą planetę, jakąś księżycową, albo w ogóle wejdziemy sobie na jakąś inną planetę, na której jest troszeczkę życia, typu właśnie trawa, drzewa, jakieś tam inne jeszcze właśnie potwory, przeciwnicy i tym podobne. Mamy oczywiście jakieś tam jeszcze POI, czyli point of interest, jakieś budynki, tylko to są właśnie budynki, w których nie ma nic praktycznie, poza jakąś jedną tam notatką, jakimiś tam przeciwnikami. Biegamy sobie od budynku do budynku, też nie możemy tym statkiem latać w jakiejś tam jednej większej przestrzeni, tylko musimy chodzić z buta. Czasami możemy znaleźć jakąś lokację, w której musimy zbadać przedmiot i dostajemy informację, o, to jest lodowiec. Świetnie. Nie wiedziałem, że to jest lodowiec, myślałem, że to jest kamień. W Starfieldzie również otrzymaliśmy moce, coś jak krzyki w Skyrimie, tylko działają troszeczkę inaczej, bo są praktycznie instant, nie musimy ich jakoś sensownie kastować. Niektóre te moce są naprawdę okej, są w porządku, ale większość z nich jest kompletnie zbędna, mamy ich za dużo. Próbowałem w ogóle do tej recenzji zrobić wszystkie świątynie, ale jak widzicie po lewej stronie muszę zdobyć jeszcze 12 świątyń. Jest to cholernie nudne, męczące i nie wiem, czy mam w ogóle ochotę biegać teraz po każdej planecie i zdobywać te świątynie. To zobaczycie zaraz dlaczego. Ja używam głównie dwóch. Jest to właśnie atmosfera osobista. Po prostu jeśli sobie biegniemy, to tracimy tlen i otrzymujemy ten dwutlenek węgla. Jeśli dojdzie do końca, zaczniemy tracić życie. No i właśnie atmosfera osobista polega na tym, że jeśli klikniemy sobie moc, otrzymujemy cały tlen, przez pewien czas nie tracimy go w ogóle, I cały właśnie ten pasek się wypełnia, możemy biec dalej. Nie musimy wtedy się zatrzymywać i czekać, aż naładuje nam się tlen. No i używam jeszcze pokoju stwórcy. No to jeśli walczymy z jakimś przeciwnikiem, to możemy po prostu kliknąć sobie moc, on automatycznie wyrzuca broń i możemy go atakować za darmo przez kilka sekund. Jeśli jest to jakiś przeciwnik mocniejszy, który jest jakimś tam mini-bossem, no to wtedy po prostu przestaje strzelać, ale nadal to na niego działa. Reszta umiejętności jest taka sobie, towarzysza i tak mamy, jeśli chcemy mieć ze sobą, to nie musimy tworzyć klonów. Na pewno jest jeszcze kilka innych ciekawych umiejętności, ale moim zdaniem po prostu jest ich za dużo. Teraz właśnie odniosę się do tego faktu, dlaczego ja osobiście nie lubię zdobywać tych mocy. Jeśli zdobywamy pierwszą umiejętność, to jest to ciekawe. Wchodzimy do jakiejś świątyni, mamy jakiś mechanizm, który wychodzi na środku pokoju, a potem musimy rozwiązać zagadkę, która polega właśnie na wleceniu naszej postaci w elementy mocy, które się pojawiają. Jeśli to zrobimy wszystko, to wtedy ten mechanizm się całkowicie napędza, wlatujemy do środka, zdobywamy moc. Pięknie, fajne, ciekawe. A teraz, moi drodzy, zgadnijcie, co się robi w następnych świątyniach. Dam wam jeszcze chwilę. Pomyślcie dobrze. Zastanówcie się 20 razy. Jesteście gotowi? Tak, robimy to samo. W każdej świątyni robimy to samo. Przez kilkadziesiąt świątyń musimy latać, robić cały czas to samo. Świetny game design. Jest też sporo różnych questów pobocznych, czy też questów głównych, w których musimy podążać za jakimś NPC-tem. Kto o zdrowych zmysłach ponownie wymyśli moment, w którym musimy za kimś podążać i on idzie tak wolnym spacerkiem? To jest po prostu dla mnie niewyobrażalne. W jednym questie pobocznym liczyłem dokładnie czas, zajęło mi przejście za NPC-tem jakieś 2 minuty 40 sekund mniej więcej. Dosłownie idzie się 2 minuty za jakimś tam NPC-tem i nic poza tym. Po prostu za nim cały czas podążamy. I dopiero gdy dojdziemy do jakiegoś konkretnego miejsca, to możemy z nim albo pogadać, albo z nim zawalczyć i tak dalej, i tak dalej. Walka w kosmosie to też nie jest element, który mi przypadł osobiście do gustu. Nie polega ona na posiadaniu jakichkolwiek umiejętności, wystarczy mieć po prostu dobry statek. Jak macie dobry statek, każda walka staje się prosta. Jeśli nie macie dobrego statku, prawdopodobnie zginiecie dosyć szybko. Ten element jest kompletnie zbędny i jest to taka brama, która blokuje dalszą waszą progresję, jeśli nie zdobędziecie kasy, czy nie zrobicie questów pobocznych, żeby potem wrócić, kupić lepszy statek, żeby przejść dalej grę, eksplorować dalej świat. W Starfieldzie również otrzymaliśmy rzadkość przedmiotów. Jeśli jest to przedmiot legendarny, to ma wbudowane 3 różne bonusy. Jeśli jest to przedmiot fioletowy, czyli epicki, otrzymujemy 2 różne bonusy wbudowane do broni, zamiast oczywiście jeszcze dodatków do broni. No i jeśli jest to przedmiot niebieski, to mamy jeden wbudowany bonus. Nie podoba mi się ten element. Lubię, gdy w grach możemy sobie zmieniać ekwipunek na bieżąco, bo znaleźliśmy coś lepszego w danym momencie. Ale jeśli przypuśćmy, znaleźliśmy na początku gry jakiś legendarny przedmiot, który daje nam 3 naprawdę mocne bonusy, to jeśli znajdziemy potem broń, która będzie troszeczkę słabsza, ale będzie miała na sobie jakieś dodatki, to jej nie założymy, no bo nie mamy bonusów. To jest taki element RNG, który osobiście mi do takich RPGów nie pasuje. Wolałbym naprawdę same dodatki. Takie to było w Falloutie. Znajdujesz broń, która ma dodatki, więc jest troszeczkę lepsza, możesz ją założyć albo sobie samemu założyć dodatki gdzieś tam przy stole.
I to by było spoko. Rzadkość, meh. To nie jest ARPG. No i tak naprawdę dotarliśmy do samego końca. Jeśli mam być szczery, to nie mogę tej gry ocenić na wyżej niż 5 na 10, po prostu przez optymalizację. Nie jestem sobie nawet w stanie wyobrazić, co się stanie z najbliższymi grami, jeśli optymalizacja będzie na takim poziomie. Pamiętajcie, jest to jednak shooter, to nie jest gra RPG, w której machamy jakimś tam mieczem, czy też mamy jakieś tam kombinacje. I faktycznie przy strzelaniu trzeba mieć jakąś tam precyzję. Starfield za kilka lat może być naprawdę niezłą grą. Już moderzy ostatecznie zabiorą się w 100% za robienie modów do samego Starfielda. Silnik jest ten sam, jest to inna iteracja, ale nadal trzeba, wiecie, poznać wszystkie smaczki i poświęcić temu trochę czasu. Jedyna rzecz, jaka mnie martwi, to popularność od strony moderów, bo pamiętajcie jednak, że nie każdy moder posiada 40, 4090 czy też 7900 XTX. Jeśli któryś z nich będzie po prostu miał dość optymalizacji samego Starfielda, to może odpuścić. A jeśli odpuści, to stracimy potencjalnie naprawdę genialne mody. Nie wiem, co będzie w przyszłości, mogę tylko zakładać, ale jestem zadowolony z faktu, że zwróciłem tą grę na Steamie i pograłem sobie w nią po prostu na Game Passie. Z mojej strony to było tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Piszcie w komentarzach, co myślicie, piszcie jakieś sugestie. Jeśli przejdziecie Starfielda, możecie dać znać, jak wam się podobał. Czy instalowaliście już jakieś może mody, czy macie na celowniku jakieś mody, które wyjdą może w przyszłości. No i jestem również ciekaw, jak gra u was działa. Z mojej strony to było tyle. Jeszcze raz dzięki i na razie trzymajcie się. Cześć.